Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj, słuchajcie, też nie robię żadnego tematu, chociaż wczoraj nie robiłam czytania, ale po prostu chcę sobie tak popatrzeć. Nie używam dzisiaj kart tarota, bo już nie mogę na tego wisielca patrzeć, więc po, po prostu sobie zobaczymy, co się w kartach pokaże odnośnie, no, odnośnie tego, co się będzie chciało pokazać. No więc patrzymy, co karty mają nam dzisiaj do przekazania. Znowu to, co ostatnio. <laughs> Szok. <laughs> No, no to jak nie biorę kart, gdzie nie ma wisielca, to jest szok. No szok, bo jakaś maska jest. Ktoś ukrywa uczucia. <laughs> Nie. I znowu ta miłość. Wow. No ciekawe. No nie, no tylko mam nadzieję, że tu nie mamy do czynienia z, z żadnym narcyzem. No nie, no i znowu. Ech, narcyz, love bombing, zaabsorbowanie samym sobą, jednostronny związek. No tak, ale przy tym jest, coś już jest przestarzałe. Więc najprawdopodobniej narcyz, tak, ta kaseta się już zepsuła, to idzie do wyrzucenia, ponieważ y, albo tu właśnie może ktoś jak myślał na temat jakiejś osoby czy sytuacji yy, gdzieś tam cały czas, albo w kółko coś powtarzał, może właśnie takie powtarzające się yy, relacje, gdzie były, nie mówię, że musi to być wszystko oparte na narcyzmie, absolutnie nie. To może być, ale może być tak, że ktoś zaabsorb- zaabsorbowany był tylko sobą, albo taki, taka relacja jednostronna i gdzieś tam cały czas ktoś przyciągał takie osoby, czy sytuacje, które się powtarzały. Ale mówię, no ileś razy, tak jak tutaj właśnie ta odtwarzana kaseta w końcu się popsuła. No i najprawdopodobniej jest tak, że to się właśnie popsuło. Może był jakiś szok, jakieś szokujące znaki, yy, może to było tak, że yy, coś takiego wyszło, że było szokującego i właśnie koniec, przełom, transformacja. No tu jest randka. I znowu coś wymaga czasu. No popatrzcie, to jest po prostu niemożliwe. No to właśnie coś wymaga czasu. No to jest ten wisielec. Coś jeszcze.
No tutaj chyba tylko ten szok mo- może załatwić. Ale to jest również tak, że coś wymaga czasu. Znowu kolejny raz powtarzam, bo jakiś cykl się musi domknąć, dokończyć i również jest czas na uleczenie. I to uleczenie może sprawić, że pójdzie wszystko do przodu, czyli są jeszcze jakieś rzeczy, które trzeba uzdrowić. Twin Flames, może równowaga energii yin i yang, czyli męskiej i żeńskiej, yy, unia, dualność. No, co ja mam powiedzieć? Aha, a tu jest wąż. No to przecież jasna sprawa. Wąż i przy tym jest nóż w plecy. No to jest ten szok. Separacja, oddzielenie, ból, ból serca, zdrada czy oszustwo, kłamstwa, szokujący atak. No mówię, że szok. To jest tak, że jak ktoś rzeczywiście zadał ten szok, to ten szok do niego wraca teraz. Może być także do pani czy pana. Wróg, inna kobieta. Uważaj, co za twoimi plecami. No więc właśnie. Ale tu się to kończy. A tym bardziej, tak jak mówię, jest szok. Dobra, mamy tak. To, to, to. I tak jak powiedziałam właśnie o tym uleczeniu, patrzcie, patrzcie, jak te karty się po prostu, to co się tutaj pokazało, ten szok, bliźniacze płomienie. Oczywiście wiem, nie wszyscy będzie tam, dobra, już mówię połączenie duchowe. Uleczenie, uleczenie serca. Jak najbardziej, jeżeli coś toksycznego było, jeżeli były jakieś relacje współuzależniające, jak najbardziej. I mamy uleczenie, może po takim narcystycznym y, związku y, ktoś się musi nauczyć stawiać granice. No tutaj mamy tak, ktoś patrzy, obserwuje, ogląda, y, stalking może stosować. No może taka y, osoba narcystyczna to jak najbardziej, ale to już mamy, podejrzewam, za sobą. No chociaż oczywiście, że to nie jest tylko tak, że to musi chodzić o relacje, bo to może być, że ktoś tam z rodziny gdzieś tam obserwuje, szuka, patrzy, yy, gdzieś tam co, co robisz, czy, czy kogoś w ogóle obserwuje, albo właśnie próbuje jakieś wiadomości się dowiedzieć. No ale tu mamy młoteczek, czyli tak, wybijamy sobie z głowy jakieś takie dziwne, nie, niezdrowe relacje, toksyczne i tak dalej. Więc y, może być tak, że ktoś się jeszcze sabotuje. No to też było ostatnio zresztą.
Jakaś przebudowa zupełnie. Może ten szok pomoże komuś, zmiany jakiekolwiek by nadchodziły, przełomy, transformacja. No widzicie, znowu jest uleczenie, transformacja. No co ja mam powiedzieć, jakie bym karty nie wzięła? Wszystko o tym mówi. To jest po prostu na to czas. To jest na to czas. <clears throat> Także widzicie sami, ile ja talii używam i, i co ja mam na to po- powiedzieć. Jak nie wisielec, toż jest szok i pioruny, jak zwykle. I mówię, tyle kart, co jest. Yy, no więc tak, może ktoś nad, nad czymś pracuje. Może pracuje nad tym uleczeniem. Może ktoś jest dopiero na początku. No bo ten szok powoduje wzniesienie, znowu nauka i ekspansja. To samo właśnie, co było, a nie, to tutaj było w tych kartach, że właśnie wyższy poziom, wyższy level, przygotowanie do Unii. Słuchajcie, no tylko potwierdzenie, tylko potwierdzenie. Więc dla kogoś musi jeszcze jakiś szok się wydarzyć, żeby mógł się wznieść gdzieś tam na wyższą, na wyższy poziom, żeby to wszystko poszło. Jeżeli ktoś nie patrzy na relacje, to ja to zawsze powtarzam, to jest tylko i wyłącznie dla Ciebie. Powtarzam, że nie robisz nigdy cokolwiek, uleczanie, wzniesienie, przebaczenie, jakieś tam rzeczy, poukładanie, traum przepracowanie, wewnętrzne dziecko, miłość własna, stawianie granic. Tego nie robisz dla nikogo innego, tylko dla siebie, po to, żeby nikt więcej cię już nie wykorzystał, nie zdradził, nie porzucił, nie oszukał. I tu jest właśnie wyciągnięcie lekcji, bo tak jak mówię, wzniesienie się to jest właśnie ten punkt zwrotny, że ktoś tu musi coś przepracować, a jak będzie się temu opierał, to będzie szok po to, żeby można się było wznieść i osiągnąć ten stan raju i miłość. To się ostatnio też pokazało, jeżeli używałam tych kart. Bezwarunkowa miłość. Miłość własna również jak najbardziej. I to jest właśnie to. Okej, może być tak, że ktoś rzeczywiście wyjeżdża do takiego kraju, gdzie jest piękne turkusowe morze, czy woda w ogóle, jakaś y, egzotyczna roślinność, może tam kogoś y, oświeci coś, albo w ogóle gdzieś jakiś wyjazd kogoś coś oświeci, może ktoś pozna tą y, duszę do, do wspólnej relacji. Ale tak jak mówię, jeżeli nie, to miłość własna na pewno.
No, te karty po prostu się rewelacyjne pokazały. Mówię, tutaj uleczenie czegoś lub jakiś szok przychodzi. Oczywiście to nie musi być szok, no ta karta jest tutaj tak zatytułowana, ale to może być po prostu zmiany, że ktoś definitywnie zamyka coś, wyrzuca już tą starą, zużytą kasetę, która jest już przestarzała, z której nic już się nie da wyciągnąć, bo ona jest po prostu porwana i jest właśnie ta gdzieś tam albo y, właśnie nauczenie, wyciągnięcie lekcji z danego związku czy z danej sytuacji. Dlaczego tak się stało? Co to mówi przede wszystkim o mnie? Co ta osoba mówi o mnie? Co ja mam w sobie takiego, co ta osoba mi to jako w lustrze przedstawia? Czy sytuacja? Dlaczego na przykład w danej sytuacji się złoszczę, jestem y, zła, y, czy tam się wściekam, czy wszystko jedno co. To jest takie coś. I właśnie tu jest szczęście. Jakiś będzie punkt zwrotny albo już jest, gdzie doprowadzi do tego, że będzie to wzniesienie się i będzie naprawdę, yy, no tak jak tutaj, yy, jak to jest, znowu zapomniałam, yy, miesiąc miodowy, o właśnie. No ale oczywiście to ja wiem, że to nie do wszystkich. Chodzi przede wszystkim o miłość własne, własną, stawianie granic i takie rzeczy. Może ktoś już tyle razy właśnie się gdzieś tam sparzył, ciągle powtarzał te same schematy, że teraz ta góra y, mówi nie, już takiego czegoś nie będzie. Już teraz masz tylko lekcję odrobić i czeka na ciebie raj, miłość. No dobrze, no to patrzymy, co tutaj się chce pokazać do tych kart. Co tutaj mamy wiedzieć odnośnie tego przekazu? Ajajajajaj. Dobra, te się nie odwróciły. Znaczy odwróciły się, to te sobie weźmiemy. No zmiany, mówię, że zmiany jak najbardziej. O tak. No nie, no nie. Dobrze. Lis pod spodem. No to jest właśnie to może być, że, że ktoś tam jeszcze próbuje takie coś. <clears throat> No to naprawdę, dla kogoś będzie naprawdę szok jeszcze idzie. Albo jakieś szokujące wiadomości, albo ktoś naprawdę nie spodziewa się, ponieważ tak, tu mamy yy, bardzo dobre karty, czyli mamy właśnie relacje, yy, umowę, mamy tutaj tą bratnią duszę i tu jest właśnie, jest ta relacja, jest gdzieś, ym, jest gdzieś właśnie, gdzieś to się, albo ktoś przychodzi z jakimiś wieściami, że, że ty się nie spodziewasz, no tu jest ta miłość. No okej, pokazał się list, no ale listu na razie jeszcze nie wypadł, więc może być tak, pamiętamy, co się pokazało, wąż i yy, nóż w plecy. Więc może być tak w jakimś przypadku, że tu ktoś będzie chciał zaatakować po to, żeby nie było te, żeby nie było tej relacji. No dlatego jest ten list, intrygi i tak dalej. A może być dla kogoś tak, że po prostu przychodzi coś tak nagle, tak niespodziewanie, że to będzie tym szokiem, że ktoś jest na takim etapie, że przypuśćmy już nie musi aż tak za bardzo czegoś tam przerabiać, chociaż nie jest wykluczone, natomiast przychodzi ktoś albo, no bo tu są wiadomości, no posłaniec jakiś jedzie, yy, z pierścionkiem zaręczynowym, yy, oświadczyny, ale również to jest, może być, w jakimś przypadku może być, ponieważ to są powtarzające się rzeczy, może być tak, że coś tu właśnie przychodzi, żeby się powtórzyć, ale jeżeli tak, to to jest ostrzeżenie dla Ciebie, to będzie test. Ok, na razie więcej nie mówię, zobaczymy, co się dalej pokaże i jak to się, w którą stronę to się potwierdzi. Nie to, nie to, nie to. Co my tutaj mamy? Co nam karty chcą powiedzieć? Czego dotyczy ta kosa? Aha. The Deep, ten złodziej. No, tutaj to się pokazały y, bardzo dobre karty. Wygranie, dużo pieniędzy. Okej, może być tak, bo tak jak tutaj się ten szok pokazał, szok nie zawsze jest złą kartą. Tu chodzi o to, że przychodzi coś nagle, niespodziewanie i przynosi zmiany. Zmiany się pokazały dwa razy. Pokazał się sąd i pokazało się yy, Wygrać dużo pieniędzy, a ktoś ma związane z tym oczekiwania. Tu przychodzą dobre wieści, czyli albo ktoś z sądu coś dostaje, nie spodziewał się i dostaje, albo gdzieś tam było coś przyspieszone i po prostu dostaje, czekał na to, jaki będzie rozwój tej sytuacji, jeżeli ktoś czeka na wiadomości sądowe, administracyjne i tak dalej. To tutaj jak najbardziej pozytywne karty. Nie ma żadnej złej. Dla kogoś może być tak, że rzeczywiście ktoś, chociaż no akurat tutaj kosa nie jest pozytywną kartą, to raczej są, ale też również nagłe rzeczy i niespodziewane. Może być dla kogoś, no bo wiadomo, no, to nie ogląda jedna osoba, więc, yy, więc tutaj po prostu może, może być, że dla kogoś rzeczywiście jakiś będzie jeszcze coś takiego, ale to w tym przypadku to jest to, żeby właśnie przyjdzie coś szokującego, żeby właśnie wznieść się na wyższy poziom. Czy to samemu, czy to po prostu właśnie w jakiejś relacji. Jeżeli nie chodzi, ktoś na przykład nie ma żadnych spraw takich sądowych, urzędowych, to może być, że ktoś czeka na jakieś pozytywne, yy, znaczy czeka, ma oczekiwania w stosunku do jakiejś korespondencji, do jakichś wiadomości. I tutaj przychodzi pozytywna wiadomość. Mówię, może być o wygraniu, wygraniu sprawy, wygraniu spadku, wszystko, co wiąże się z jakimiś pieniędzmi, to może być właśnie jak najbardziej tak. No i raj będzie. Dobrze, co my tutaj mamy? Ale właśnie tu jest ten a, dom i złodziej. Także to jest to, słuchajcie, co ja powiedziałam jeszcze, to, to co się pokazała ta żmija i z tym nożem w plecy. Dla kogoś może być, że jeszcze jakiś wróg chce ci przeszkodzić w jakichś planach. No bo tu jest po prostu plądrowanie, także albo będzie utrata czegoś, no tu jest dom. No nie każdy dom straci, natomiast uważać, być może jakieś zabezpieczenia stosować, albo y, to nie musi chodzić, że y, nie wiem, ktoś dom, no domu kradnie, no to raczej nie, ale, ale w sensie, że mm, ktoś może myśli, że ma jakąś osobę w swoim otoczeniu, która jest życzliwa, a to jest osoba, która nie jest życzliwa. I tu przy tym jeszcze jest y, salon, więc jak najbardziej. Co, co mamy wiedzieć? Okej.
<clears throat> No więc tak, no znowu się pokazał urząd, tak jak i tutaj, więc rzeczywiście jakieś sprawy urzędowe mogą być. I tak jak tutaj się pokazały oczekiwania, to tutaj mamy rozdroże. No rozdroże czy labirynt, no bo jest i jedno i drugie, więc ktoś może nie wiedzieć, w jaką stronę podążać i właśnie się zastanawiać, co, bo ja tu bardziej widzę, jeżeli chodzi właśnie o tą wieżę, widzę to w, w kontekście tych kart jako właśnie jakieś sprawy urzędowe. Albo może ktoś nie wie, gdzie ruszyć z jakimiś sprawami, do kogo, z kim, jak i po co. Albo tu jest, jeżeli znowuż nie urzędowe jakieś sprawy, to może być tak, że ktoś wyjeżdża, znowu tutaj mamy podróż, statek gdzieś daleka, może gdzieś nad, mo- nad morzem, czy nad jakąś wodą i może być tak, że w tej podróży ktoś coś ym, dowie się, doświadczy, czegoś się, właśnie, nauka, pokazało się nauka, nauka i ekspansja. Jeżeli ktoś nie wyjeżdża, to może być tak, że trafi mu się coś takiego, jakaś taka informacja przeczytana, zasłyszana, ktoś coś, nie wiem, ym, ktoś coś dowie się, usłyszy, coś wyjdzie takiego, co być może rozjaśni ci, w którą stronę masz iść. Dla kogoś oczywiście może być wyjazd i tam ktoś czegoś się dowie, albo jakaś tajemnica może wyjdzie, albo ktoś, nie wiem, jeszcze, aha, ale może być też tak, że ktoś chce w jakimś kierunku ruszyć, czegoś się jeszcze douczyć, ale nie wie w jakim kierunku. I to może być tak, że tu gdzieś to będzie pomocne, albo jest już tak, że nie wiem, ktoś ma dwa kierunki, trzy kierunki i musi coś wybrać, a przynajmniej no na razie, no, żeby na, na razie po prostu coś wybrać. I tu może być tak, że tu właśnie przyjdzie jakieś, albo ktoś dostanie rzeczywiście pozytywną odpowiedź o tych studiach, kursach, doszkalaniach się i tak dalej, i tak dalej, albo właśnie jakieś tu, no, no mówię, no każdy ma inną sytuację, więc ciężko tutaj powiedzieć, o co tu może chodzić. No na pewno jest jakieś rozdroże, może dotyczyć spraw sądowych, może dotyczyć szkół, doszkalania się. Oczywiście teraz jest bardzo dużo online takich kursów, natomiast może ktoś nie wiedzieć do końca gdzie, ale jak najbardziej doszkalanie tutaj jest. Zobaczymy sobie jeszcze tylko, w jaką stronę to zmierza. W jaką stronę to zmierza? W stronę słońca.
Uuu, na razie bardzo ładnie. Albo ktoś yy, właśnie gdzieś, gdzieś, jak tutaj ekspansja się pokazała, być może gdzieś ktoś inną drogą zupełnie pójdzie niż dotychczas i wtedy gdzieś tam otworzą się te możliwości. Dla kogoś może być szokujące, dla kogoś będzie musiało się wiązać ze zmianą, ale może to będzie właśnie ta droga. I znowu się pokazała podróż, więc jak najbardziej, <clears throat> jak najbardziej tak. Mamy jesteś ty i, bo, i bogaty dobry pan. Proszę Państwa, co mam powiedzieć? Kolejny raz inne karty niż zazwyczaj biorę, ale tu się ktoś martwi. No, ale przy tobie jest bogaty pan. A, bo tu są zmiany, być może ktoś się martwi. Tak, jak te zmiany przebiegną. Może to ty się martwisz. Albo rzeczywiście pojawiła się taka osoba i na przykład mieszkacie w dwóch różnych miejscowościach, albo krajach, albo no nie wiem, o coś jest, są jakieś tam, są ciemne myśli, w jaką stronę to pójdzie, natomiast no znowu jest przy tobie bogaty pan. I mamy tak, prezent, znowu mamy wielkie szczęście, podróż i dojść do wysokich honorów, zaszczytów, sławy, yy, więc no słuchajcie, no dla kogoś idzie prezent od losu. Może nagły, niespodziewany. No tu jest wielkie szczęście. Wielkie szczęście w podróży. No mówię, coś z tą podróżą jest związane, to się od samego początku pokazało. Albo, nie wiem, ktoś gdzieś pojedzie i tam już będzie chciał zostać, albo to miejsce y, jakieś takie przyniesie y, fajne rzeczy. No oczywiście, no dla kogoś, y, dla kogoś, dla, dla każdego będzie co innego, ale tu awanse, podwyżki, nagrody, coś miłego. Mówię, albo to jest z tą nauką związane, może trzeba wyjechać gdzieś właśnie do pracy, gdzieś trzeba wyjechać, albo na jakiś ten kurs. Natomiast tu jest prezent, nie wiadomo co jest w środku, dla każdego będzie co innego, ale jest. Będzie coś, jakieś miłe niespodzianki. Tu mamy znowu pieniądze, oczywiście tu jest jako wielkie szczęście. No więc, no słuchajcie, no co ja mam tutaj powiedzieć? No tu albo jeżeli ktoś może w urzędzie pracuje jakimś, albo w sądzie, albo coś z administracją, coś takiego, może tam ktoś poznaje taką duszę gdzieś tam, yy, która będzie już ci towarzyszyć.
No bo tu mamy tak, mamy ten raj, mamy miłość, tu mamy ten związek, relacje, tu mamy przy tym fajne jakieś wieści przychodzą, dużo pieniędzy. Jedyne, które się pokazały karty, tak, no to oczywiście te okulary, no już nie mówię o tych, co tutaj, chociaż one też mają znaczenie, to ten szok. I to może być, tak jak powiedziałam, ten punkt zwrotny dla kogoś, że albo ktoś w jakimś przypadku zamyka już definitywnie jakiś rozdział i idzie w zupełnie nowym, zupełnie inną drogą i zupełnie już z innymi ludźmi i wtedy otwiera się ten y, raj i ta miłość, albo szok, który będzie powodował, że ktoś będzie musiał coś zmienić, co w rezultacie przyniesie i tak pozytywne rzeczy. Na pewno coś miłego. Dla kogoś miłość, dla kogoś wygrana, dla kogoś w ogóle szczęście, że ktoś, nie wiem, odnalazł swoją drogę. No bo tu jest tak, te, to rozdroże i podróż. Więc tu jest znowu ktoś, kto niesie wiadomości, czy, czy właśnie no, y, też jest podróż, no bo to jest jeździec. Więc tu jak najbardziej, a tu mamy jeszcze gwiazdy do tego, ok, coś jest zakończenie. Mówię, zakończenie jest i ktoś zupełnie inną zmienia już taktykę, w sensie nie, taką taktykę, nie, że ktoś coś kombinuje, tylko coś takiego, że to przynosi szczęście i zadowolenie. No, nie mogę tu nic innego o tych kartach powiedzieć, ponieważ no tak to się zaznaczyło, że po jakichś może turbulencjach ktoś, co yy, miał do uleczenia jakieś tematy i ruszył z tym, i to się rzeczywiście zaczyna zmieniać. Mówię, ktoś może pracować w jakimś urzędzie, szkole, w jakimś wieżowcu, biurowcu, coś takiego. Albo będzie pracował w takiej, gdzieś tam w takim tym. No ale oczywiście to nie jest tak, że to będzie dla wszystkich. Na przyk- no, ale na, na pewno tutaj jest szczęście. Albo związane również z dokształcaniem się, jakieś dodatkowe kursy. Może trzeba będzie gdzieś wyjechać. Podróż się zaznaczyła bardzo mocno tutaj w tym czytaniu. Więc podróż też jest, dla kogoś będzie miało kluczową y, rolę właśnie podróż. Dobra, myślę, że tyle, yy, że tyle tutaj w tym temacie. A weźmiemy sobie jeszcze właśnie takie ym, światło duszy i zobaczymy sobie z tych kart, co one będą. O, tutaj mamy nawet ym, duchowe oczyszczenie, jasność, klarowność. Oczyść swojego ducha, aby oczyścić wewnętrzne zanieczyszczenia i osiągnąć jasność. Proszę bardzo. Mo- dlatego mówię o tym uleczeniu cały czas. No ale zobaczymy, co tutaj się pokaże.
Okej. I tu harmonizacja energii. Znowu patrzcie. Yin i yang. I tak jakby te dwie energie właśnie się łączą. Ta unia było o y, duchowym i tutaj jest zharmonizowanie energii, czyli czakry, zharmonizowanie czakr. Proszę bardzo. A tutaj mamy błogosławieństwa niebias, niebiańskie, łaska. Przyjmij obfitość niebiańską i poczuć, i poczuj łaskę i opiekę wszechświata. Obfitość niebiańską. Proszę Państwa, przyjmij obfitość niebiańską. Może to jest właśnie to czakra yy, i tu znowu wewnętrzna harmonia. Może to jest właśnie tak, że tutaj trzeba nad tym popracować, na, nad yy, tymi czakrami, czy, czy oczyszczaniem energii, kąpiel w soli i tak dalej. I no, bardzo fajne karty tu się pokazały, naprawdę. Tylko tak jak mówię, dla kogoś jest jeszcze, może być jakiś test, no bo każdy ma inną sytuację i to może być ten szok, albo szokiem może być, że przychodzi właśnie coś, czego ty się nie spodziewasz. To tyle. Mamy tu osobę narcystyczną, także tak tylko z tyłu głowy, żeby ktoś miał. No, tyle. Bardzo Wam dziękuję. Trzymajcie się. Do następnego. Pa.